Spotkanie ze stylistką, która ma nie lada wyzwanie.
Zbliżam się do pięćdziesiątki. To wiek, gdy nasza skóra staje się bardziej sucha, traci jędrność.
Neovadiol od Vichy. Odżywczy, redukujący wiotczenie krem na dzień. Redukuje suchość, zmarszczki i wiotczenie skóry. Idealny prezent? Zestaw kremów Vichy w świątecznej cenie.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Kiedy wreszcie spadnie śnieg? Dzięki, dziadku!
Czas oczekiwania na śnieg, na prezenty. To świąteczny czas. Ta ciekawość, to drżenie w sercu pozostaje z nami, czy mamy lat siedem, czy siedemdziesiąt siedem. No to patrz.
Mhm.
We wspólnych oczekiwaniach rodzi się magia świąt. Kinder, w święta wszyscy jesteśmy dziećmi.
Dziel się pięknem. Intimissimi.
Witaj w klubie mistrzów kupujących prezenty na ostatnią chwilę w supercenach. Teraz w Empiku siedemdziesiąt procent rabatu na trzecią książkę, Scrabble czterdzieści jeden procent taniej i Play-Doh tęczowy piekarnik z rabatem trzydzieści trzy procent. Empik. Witaj w klubie.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
To jest lek! Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Stop! Nie czekaj, aż gorączka wzrośnie i trzeba będzie podać silne leki. Gdy tylko zauważysz podwyższoną temperaturę, daj dziecku Lipomal. Lipomal to lek zawierający naturalny wyciąg z lipy, który działa w stanach gorączkowych. Lipomal nie dopuszcza do rozwoju choroby i dziecko szybko odzyskuje zdrowie.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
Ten kaszel mnie wykończy.
Tutaj trzeba zastosować coś mocniejszego. Przy tak męczącym kaszlu trzeba działać z podwójną mocą. Polecam Maxipulmon. Jedyny taki syrop na kaszel suchy o podwójnym stężeniu substancji czynnej. Szybko się wchłania i hamuje kaszel już po pierwszej dawce.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Już mi pomogło.
Maxipulmon. Podwójna moc na kaszel.
Cześć! Przyniosłem coś dobrego na zatoki. Wystarczy jedna saszetka i po oczach. Gorąca woda. O, jak miło. I gotowe! Renopuren zawiera aż sześć wyciągów roślinnych, witaminę C oraz cynk. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok i korzystnie wpływa na komfort oddychania. Co więcej, Renopuren Zatoki Hot doskonale rozgrzewa. No to na zdrowie! Renopuren dla zdrowych zatok.
Dziś upiekę obłędne ciasto z Gelwe i Mateo!
Błędne ciasto, si?
Si, si. Leci mąka.
Legalny proszek Gelwe.
I szocik. Waniliowy.
I mieszasz tak, jakby nie było jutra.
Pomarańcza?
Wyciskamy jak serce byłego.
Którego?
Najgorszego. Kakao też torturujesz. Rozpłaszczasz.
Jak brzuch przed kamerą.
Do solarium i bum. Mam ciasto, obłęd, szał.
Mm. Mm. Z Gelwe zawsze wychodzi.
Twoja świąteczna podróż do szczęścia. La Vie Belle. Lancome.
Ferrero Rocher. Daj się uwieść jego magii. Ferrero Rocher. Magia zrodzona ze spotkania najdelikatniejszych doznań. Chrupiące, kruche, aksamitne. Ferrero Rocher. Twórca magicznych chwil.
Bezpieczna Polska. Jak przygotować dom? Twój dom może stać się bezpiecznym schronieniem, jeśli odpowiednio go przygotujesz. Przygotuj koce, ręczniki i taśmy do uszczelniania okien i drzwi. Oznacz miejsca odcięcia gazu, prądu i wody oraz przećwicz z domownikami, jak to zrobić. Wyposaż dom w gaśnicę, koc gaśniczy oraz czujki dymu, czadu i gazu. Przygotuj się na przerwy w dostawach wody, prądu i gazu, a także na brak telefonu i internetu. Zapasy energii na trzy dni to minimum. Usuń z korytarzy i klatek schodowych zbędne przedmioty. Zachowaj spokój. Odpowiednio przygotowany dom zwiększy Twoje bezpieczeństwo.
Moda to nie tylko ubrania.
W mojej szafie znajdziecie wszystko.
To sposób na życie.
To jest takie odzwierciedlenie mnie.
Trudne zadania.
Pierwszy temat. Kolory.
Walka z czasem.
Mamy tylko godzinę.
I budżetem.
Odmowa.
Czemu?
Zachwyty.
Absolutnie wszystko się zgadza.
I wtopy.
Nie będę się wypowiadała na temat tej stylizacji, bo jest obrzydliwa.
Shopping Queens, królowe zakupów. Nowe odcinki. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe. Gdy inni planują remont miesiącami, on robi to w trzy dni.
Trzy dni to trwa. Nie ma czasu na sprzątanie. Wychodzi na idzie.
Zjeżdżajcie mi stąd.
Tu tempo jest ekspresowe.
Umówiłem się z nią na szesnastą i o tej porze chciałbym skończyć.
Pomysły szalone.
Słuchajcie, tą, tą kuchnię wyczarujemy tutaj.
A efekty spektakularne.
To jest radość.
Darek Stolarz. Remont w trzy dni. Dzisiaj o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe. Trzy osoby, tylko jedna naprawdę wolna. Ukryte strategie i randki obserwowane zza ściany.
Jest skreślony.
Pocałunek to zdrada?
Kto wygra w tej grze uczuć?
Powiedz jej, że jest zbyt nachalna.
Gry małżeńskie. Nowe odcinki w piątek o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Sponsorem programu jest firma Mlekpol, producent serków śmietankowych łaciatych.
Na program zaprasza sponsor, producent dermokosmetyków Dermedic.
Teraz na program zaprasza sponsor Interia kropka p l, wydawca serwisu smaker kropka p l.
Joanna Dadas.